שפּיל זשע מיר אַ טאַנגאָ אויס אין ייִדיש, זאָל דאָס זײַן מתנגדיש אָדער חסידיש. די באָבעלע אַליין זאָל קענען דאָס פֿאַרשטיין און טאַקע אַ טענצעלע גיין. שפּיל זשע מיר אַ טאַנגאָ אויס אין ייִדיש, זאָל דאָס זײַן מתנגדיש אָדער חסידיש. די באָבעלע אַליין זאָל קענען.
Oczywiście bazując na, na tekście Wolfheima, rozpisałem ten tekst na pozorny dialog. Z tego tekstu, gdzie podmiot liryczny jest, podmiotem lirycznym jest Wolfheim, został rozpisany na sześć głosów. W związku z tym mogliśmy to uteatralizować, stworzyć pozorny dialog na scenie z, z tego tekstu. Drugą warstwą są pieśni śpiewane przez grupę niemiecką. Są to pieśni zarówno obozowe, jak i pieśni, które mają związek ze skojarzeniami doty- dotyczącymi historii Żydów, prześladowań.
Unsere Welt gespannt, drauf ein Himmel ohne Gnaden, sende Frost und Sonnenbrand. Fern von uns sind alle Freuden, fern die Heimat, fern die
Widzowie będą mogli oglądać ten świat na ekranie, ale równocześnie z tyłu. Powstaje coś w rodzaju trójwymiarowości, że ta projekcja, która jest tutaj, się przenika z tym światem, który, jak Państwo zdają sobie sprawę, jak widzą Państwo światło świetlówek, to, co w środku będzie oświetlone światłem reflektorów, będzie się nakładało na ten świat wyświetlany.
Doch wir haben die Losung von Dachau gelernt und wurden stahlhart dabei. Sei ein Mann, Kamerad, sei ein Mensch, Kamerad, am ganze Arbeit pack an, Kamerad, denn Arbeit, Arbeit macht frei. Denn Arbeit, Arbeit macht frei.